Cześć, witam Was MyApple, Krystian Kozerawski.
I Paweł Okopień w trzydziestym czwartym odcinku MyApple Daily.
dwudziestego siódmego stycznia, e, wtorek, wtorek, mylą mi się te dni tygodnia.
Wtorek.
E, zawieje zamiecie na dworze, a my przechodzimy do kolejnego podsumowania dnia.
Na razie historycznie.
E, historycznie, tak, tak, tak. Dzisiaj mija pięć lat od premiery, no nie od, od, nie od premiery, od prezentacji iPada, bo premiera była w e, kwietniu, jeśli się nie mylę, a tak, a dwudziestego siódmego stycznia e, Steve Jobs,
iPada od premiery, od prezentacji. trzeciego kwietnia. Steve Jobs zaprezentował iPada pierwszej generacji.
dokładnie, dokładnie, w Yerba Buena Center of Arts w San Francisco.
Uważasz, że to była rewolucja?
Wiesz co, mimo wszystko uważam, że to była rewolucja, bo stworzyła zupełnie nową kategorię produktów. Teoretycznie iPady wcześniej istniały, znaczy, iPady, tablety wcześniej istniały, ale no były to urządzenia raczej bardzo niszowe i tak naprawdę mało popularne i w ogóle w zasadzie no...
No tablety ist były, tak? Ale tak, to tablety. To mało funkcjonalne też, a tutaj rzeczywiście się wykreowała zupełnie nowa gałąź produktów.
Tak, tak. Nie wiem, nie, nie wiem, czy pamiętasz, czy wiesz, myślę, że wiesz, ale nie wiem, czy pamiętasz, że przed jeszcze powstaniem iPada, już przynajmniej kilka lat przed, przed premierą iPada i w ogóle zaprezentowaniem iPada przez Steve'a Jobsa, istniały komputery Mac w wersji tabletowej.
No tak, były.
Nazywały się Modbooki i to nie, produkowała je firma Axiotron chyba, jeśli się nie mylę. Znaczy przeprodukowała, przerabiała ze zwykłych...
No przerabiała zwykłe MacBooki na urządzenia z ekranem dotykowym.
Tak. To było dość drogie, bo to kosztowało chyba około tam, nie wiem, tysiąca dolarów czy więcej, sama przeróbka plus cena.
No to wciąż są zastosowania profesjonalne, a nie rynek konsumencki, a tutaj iPad to odmienił.
Tak, tak, zdecydowanie.
Ja wciąż uważam, że o ile w smartfonach zatarła się granica między systemami operacyjnymi, tak w tabletach jednak cały czas ten iOS jest górą.
Mhm.
Nad, pod względem niewydajności, pod względem aplikacji, wygody obsługi i funkcjonalności, że jednak jest duża przepaść między tabletem z Androidem a y, tabletem z i-, iPadem.
Ale co pod względem wydajności? Mhm. Mhm. No to... Mhm. Musimy, musimy pamiętać, ile, rozdziel, ile wielkości proporcji ekranów mają tablety z Androidem, a ile właśnie te...
No tak. No a później jeszcze są tablety z Windowsem, które starają się udawać komputer, a nie do końca im to wychodzi.
No tak, tak, to prawda. No ale to jest też kwestia chyba samego Windowsa, tego jak jest, jak jest ten system zrobiony, prawda? No to jest w zasadzie w jakimś stopniu trochę udaje komputer nawet Surface, także to też jest w zasadzie niby komputer, ale tablet.
A iPad jest dla mnie właśnie takim przykładem tabletu z krwi i kości, który można i korzystać z niego w pracy i konsumować na nim media, roz-, rozrywkę w domu, choć jak pisałem wczoraj, porzucam iPada.
Mhm. No właśnie. To jest, to jest ciekawy temat w ogóle na zupełnie osobną dyskusję. Słuchajcie, kolejny temat Angela Ahrendts namawia pracowników Apple do przeprowadzki do Chin. Chodzi o w sumie dwieście osób, które mają dwieście pracowników salonów firmowych Apple Store.
Przynajmniej na początek dwieście osób, a zakłada, że cały czas będzie po-, potrzeba pracowników w Chinach.
Na początek, tak. Ono, oni znajdą w, salon, w salonach firmowych, w salonach Apple Store w Chinach, także ja, jak myślisz, co jest tego powodem? Czy oni mają szkolić, czy mają, czy po prostu potrzeba na miejscu obsługi w języku angielskim tych wykwalifikowanych pracowników?
Pewnie, pewnie też, jednak tam jest cały czas, no, Chiny są turystyczne.
Tak.
Wiele osób przyjeżdża z całego świata do Chin i na pewno zagląda do tych Apple Store'ów i chce kupić, komunikować się w innym języku niż chiński. Na pewno też są w stanie pokazać, jak ten Apple Store mają wyglądać, jak, jak funkcjonują. Bo trudno też coś takiego chyba w szkoleniu przekazać, a jednak osoby, które mają doświadczenie wieloletnie w pracy w Apple Store'ach, na pewno będą w stanie to pokazać.
Mhm. Tak. dwieście osób to jest bardzo dużo. Moim zdaniem, ile oni mają w tym momencie Apple Store'ów? Przynajmniej jest cztery albo pięć, jak nie więcej już.
No chyba więcej już.
No właśnie, czyli to będzie przy...
To ma być ponad dwadzieścia sklepów do końca tego roku.
do końca tego roku, czyli przynajmniej będzie dziesięć, można tak policzyć, że dziesięć osób z tych z załogi amerykańskiej będzie pracowało w każdym, w każdym salonie Apple Store.
To nie jest tak dużo już w sumie.
No nie jest tak dużo, ale też jednocześnie jakby biorąc pod uwagę wielkość tych, tych salonów, zależy oczywiście właśnie od tego, jak, jak, jakie to będą gabaryty, to, to jednak też trochę, no na pewno w, wchodząc do takiego salonu spotka się kogoś, kto mówi po angielsku biegle i nie będzie to Chińczyk, tylko będzie Amerykanin. Także yy, chyba że będzie to Chińczyk urodzony w Ameryce, więc to jest, to jest ta, ta oczywiście różnica.
No też w Ameryce, no. To jest też pa- dla paru osób może być szansa na powrót jak gdyby do Chin i też z innym statusem społecznym.
Tak. Z pewnością. Z pewnością. Na pewno, na pewno tak. No i trzeba też pamiętać o tym, że yy, no te salony firmowe faktycznie otwierają się tam jak grzyby po deszczu. Niedawno pisaliśmy o jednym, teraz się otwiera już drugi, kolejny.
No teraz chyba pięć ma w ogóle być otworzonych do chińskiego Nowego Roku.
Tak. Tak. Także to jest masa. No a nie powinno to nikogo dziwić, skoro iPhony sprzedają się obecnie najlepiej w Chinach, lepiej niż, niż w Stanach Zjednoczonych, więc jest to naprawdę ogromny rynek. Słuchajcie, kolejny temat. Dzisiaj Urząd Patentowy Stanów Zjednoczonych opublikował dokumenty patentowe, w których Apple opisywało, prezentowało swoje pomysły na kontroler gier i na obudowę dla iPhone'a z klawiaturą zewnętrzną, taką fizyczną klawiaturą.
Klawiaturę.
Są to patenty sprzed sześciu lat, czyli Apple zgłosiło je w czasie, krótko po premierze tak naprawdę iPhone'a trzy G, już wtedy myślało o kontrolerze gier i o
No te
Kontroler gier jak kontroler gier, to mnie nie dziwi, ale dziwi mnie to, że Apple zgłosiło pomysł na, na, na zewnętrzną klawiaturę, czyli zrobiło telefon z klawiaturą ekranową i zgłosiło patent, opisując, że to ma jakby rozwiązać problem z tym, że ta klawiatura na ekran zajmuje sporą część ekranu.
klawiaturę zewnętrzną.
Teraz w tych nowych iPhone'ach to już nie jest tak dużo miejsca. Wtedy było, ale okazało się, że to nie, tak naprawdę nie okazało się to jakimś wielkim problemem.
Nie, nie miała takiej potrzeby finalnie.
Tak. A co, co, co ciekawe, tego typu rozwiązanie pojawiło się dopiero na rynku właściwie w, w roku ubiegłym.
Tak, w roku ubiegłym dopiero był ten standard wdrożony jak gdyby tych gamepadów, tak?
Tak, ale no, game, game, tak, tak, ale mówię też o klawiaturze, mówię o, o tym, że pojawiło się rozwiązanie w postaci typo, tak, tej klawiatury, która wyglądała w ogóle jak klawiatura BlackBerry i BlackBerry wytoczyło proces producentowi, on musiał wycofać produkt z rynku, przeprojektować go tak, żeby już nie wyglądał, nie kojarzył się z BlackBerry.
Typo, tak? Tak, tak. Znaczy dla mnie te grafiki są przede wszystkim też dziwne, bo nie przedstawiają jak gdyby iPhone'a. Tam są, on jest bardzo kwadratowe urządzenie i te gamepady też są kwadratowe.
Tak. Mhm, mhm. Tak, tak, to, to prawda. No ale no, widać, że Apple myślało o tym dość, dość intensywnie i w końcu standard jakby tych, tych Made for iPhone wszedł i te urządzenia są od roku na rynku.
No jest ich sporo już, można, można w czym wybierać.
Można, jest, tak, to prawda. Chociaż też nie, nie, nie są to jakieś zatrważające ilości.
Nie są jakoś powszechne, no bo też nie ma takiej potrzeby chyba, żeby korzystać z tych, z tych urządzeń na, na co dzień.
Mhm. Mhm.
No, są gracze, którzy rzeczywiście grają na iPhone'ach, a zwykłemu użytkownikowi wystarczy to, co jest.
No tak, to prawda. Potrzebują. No z drugiej strony ci, ci, ci bardziej wytrawni gracze już grają na konsolach prawdziwych, a nie, nie na iPhone'ie. Słuchajcie, ostatni temat. Yy, zdjęcia w iCloud. Yy, aplikacja webowa zdjęcia dostępna w iCloud zyskała nowe funkcje. Oczywiście mówimy tutaj cały czas o becie iCloud, bo ta aplikacja jest dostępna w becie. Jak pamiętacie, Apple rezygnuje z aplikacji Aperture i iPhoto, zastąp-, zastąpi ją jedna aplikacja zdjęcia, która ma łączyć funkcje obydwu programów, czyli ma być bardziej zaawansowana niż iPhoto, a mniej zaawansowana niż Aperture.
No na razie jakoś nie chce mi się w to wierzyć w ogóle. Boję się, że ona będzie zupełnie ograniczona i będzie przypominała aplikację zdjęcia na iPhone'a, na iPada, bo ta, a tam funkcja jest niewielka, no, takich bardzo prostych funkcji edycyjnych.
Mhm. Na iPhone'a, no właśnie, to jest... Znaczy, no jest trochę funkcji edycyjnych, ale takich prostych, powiedzmy. Mhm. Można dołożyć kilka filtrów, można wykadrować, można tam poprawić chyba pewne, pewne, robić jakąś kolekcję, korekcję kolorów, kolorów, ale nogi...
No brak, brakuje tutaj też opcji takiego robienia pokazu slajdów, jak są w iMovie, żeby tą część przenieść do, do, do tych aplikacji zdjęć, bo to jednak się przydaje.
Mhm. Mhm. No ciekawy jestem, co, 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 co Apple pokaże. No ja e, nie bawiłem się tą aplikacją zdjęcia w wersji webowej dla iCloud. Ty się bawiłeś tym?
Próbowałem dzisiaj ją włączyć.
I co?
No, na razie się zdjęcia zgrywają, więc jeszcze nie poszło.
Mhm. <laughs>
Zobaczymy, czy pójdzie. No jak będzie, to pewnie coś napiszę.
No okej, okej. Słuchajcie, to tyle na dzisiaj. Dzięki serdeczne. Przypominamy o konkursach, które już niebawem się zakończą, czyli konkursie naszym MyApple i I N G Banku Śląskiego, w którym do wygrania jest iPhone sześć Plus sześćdziesiąt cztery gigabajty oraz o konkursie na bardzo fajne małe akcesorium w postaci takiej podstawki do iPhone'a sześć, sześć Plus o nazwie Standard. Linki znajdziecie oczywiście we wpisie do niniejszego odcinka MyApple Daily. Dzięki, do zobaczenia.
Dzięki, do zobaczenia.
Cześć.